Gorące pytania wracają do Państwa. Maciej Wolny, witam ponownie. Witam ponownie mojego i Państwa gościa, którym cały czas jest redaktor Stanisław Janecki, Tygodnik Sieci. Panie redaktorze, kłaniam się pięknie.
To jeszcze raz dzień dobry.
Jeszcze raz dzień dobry. Być może dobry nie dla wszystkich, ale i ostatnie kilka dni nie dla wszystkich być może były dobre, szczególnie ze strony Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska w kontekście afery taśmowej i tego pewnego zamieszania i z artykułem Newsweeka, później ujawnionymi przez prokuraturę informacjami na temat zeznań. Według tych zeznań syn Donalda Tuska miał rzekomo odebrać łapówkę w wysokości 600 tysięcy złotych, już euro, tak jest, euro w sławetnej też siatce.
Euro.
O tym wszystkim sobie porozmawiamy, bo jest też wniosek Koalicji Obywatelskiej o to, żeby została powołana komisja śledcza do spraw zbadania prawidłowości, legalności oraz celowości działań podejmowanych przez organy i instytucje publiczne w celu zapobiegania i przeciwdziałania wpływom zagranicznych służb specjalnych na politykę energetyczną Polski w okresie od 1 lipca 2013 roku do 20 października 2022 roku, a także zaniechań w zakresie wykrycia tychże wpływów. To na początek, zanim o tej całej sprawie, o tej reklamówce i tej łapówce, nawet się zrymowało. Chcę zapytać, czy taka komisja śledcza, panie redaktorze, ma sens, kiedy jesteśmy w tym momencie, rok przed wyborami parlamentarnymi, no i za moment przecież, a w zasadzie już nawet można powiedzieć, zaryzykować, że trwa kampania wyborcza.
Powiem szczerze, że po komisji Rywina jako pierwszej, w której no, on został skazany potem, no ale to w wyniku działań prokuratury oczywiście i udowodnienia mu tych korupcyjnych zamiarów, to wszystkie następne komisje niczego nie udowodniły w gruncie rzeczy. To znaczy podały prawdopodobny przebieg wydarzeń, które tam za czymś stały. No jeszcze komisja do spraw Orlenu, gdzie chodziło o nieuzasadnione aresztowanie pana Modrzejewskiego. To miało jakieś skutki. Zwykle nie mają żadnych skutków prawnych. Z ubolewaniem o tym mówię, bo jak się to porówna do senackich komisji śledczych w Stanach Zjednoczonych, to to jest ubóstwo straszne, jeśli chodzi o te polskie komisje. A to
To strata czasu po prostu te nasze komisje śledcze sejmowe
w jakimś sensie to jest niestety strata czasu. Ja z ubolewaniem to mówię, dlatego że w przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych, o których wspomniałem, już za czasów komisji Rywina i w każdej następnej większość świadków przysięgających mówić prawdę i tylko prawdę łże po prostu jak najęci. I nie ma, i w ogóle się tym nie przejmują, ponieważ nikt za te łgarstwa nie został skazany.
i nie przejmują się.
A niektóre te łgarstwa są tak ewidentne, że po prostu no, coś tam się w kieszeni otwiera, jak się tego słucha. Druga strategia to jest zasłanianie się niepamięcią. No nie pamiętam, nie wiem, może, ale w zasadzie no skąd mam wiedzieć, co robiłem w tym dniu i tak dalej.
To prawda.
Więc te dowody, które komisja przedstawia, no, są osłabione przez te łgarstwa. To jest oczywiście, ma pewien wymiar pedagogiczny, dlatego że społeczeństwo dowiaduje się o funkcjonowaniu różnych instytucji. No, przy aferze Amber Gold dowiedziało się o funkcjonowaniu sądów i prokuratury, które no, nie chcą, czy tam nawet części służb tajnych, które nie chcą się zajmować czymś na polityczne polecenie, tylko wszyscy jakby to wiedzą i nic specjalnego z tego nie wynika. Trzeba to dopowiadać pracami dziennikarskimi, filmami dokumentalnymi czy czymś takim. Więc to jest wielka szkoda, że narzędzie, które miało być takim biczem trochę na patologię, jednak tym się nie stało.
No właśnie, pewne mechanizmy są przez Komisje Śledcze ujawniane i to jest oczywiście ciekawe, ale ja mam wrażenie, że po pracach Komisji Śledczej więcej jest pytań niż było przed rozpoczęciem tych prac, bo kolejne wątki się tak naprawdę otwierają, a nie zostają zamknięte.
No i jeszcze jest ten jeden aspekt, że za rok są wybory. Komisje śledcze działają na zasadzie dyskontynuacji, czyli jeśli nie zakończą swojej działalności, to trzeba by w nowej kadencji rozpoczynać ją od nowa.
A tutaj nie ma na to szans, żeby zakończyła.
Nie ma szans, ponieważ ten okres powinien być wcześniejszy zresztą, bo dlaczego, jeśli tak sformułowano przedmiot prac komisji, ingerencji rosyjskiej w polską energetykę, to dlaczego nie zająć się tym od 2008 roku, czyli pierwszych umów gazowych, tego wszystkiego, co się działo, opóźnienia budowy Redzikowa, chociaż to była decyzja Stanów Zjednoczonych, ale jednak polski rząd i minister Sikorski mieli na to wpływ. Potem ta nieszczęsna umowa Waldemara Pawlaka do 2030, to wszystko przecież było elementem darowania tych kar, ten specyficzny układ w Europol gazie, no to, a jeśli by się tak cofnąć, no to nie ma najmniejszych szans. Nawet gdyby zacząć od 2013 roku, to nie ma najmniejszych szans, żeby zakończyć pracę tej komisji, czyli byłoby to wyłącznie po to, żeby było widowisko. Ja nie jestem przeciwnikiem komisji, bo nawet te marne cele realizowane przez nią i niepełne dają pewien obraz, no ale po co robić cyrk zamiast ustalić fakty?
Przeciwnikiem komisji nie jest też wiceszef Solidarnej Polski Michał Wójcik. On wypowiedział się w ten sposób i na temat Komisji Śledczej, i na temat kolejnych materiałów, które mogłyby się, kolejnych taśm, które mogłyby się w tej sprawie pojawić. Posłuchajmy.
Działają instytucje państwowe, działa prokuratura. Jeżeli pan pyta mnie konkretnie o to, czy takie ciało jak komisja śledcza powinna powstać, jak najbardziej. Tylko że myślę, że Platforma jeszcze może się zdziwić, bo sądzę, że prokurator generalny nie ujawnił wszystkich informacji i ciekawych wątków, które zapewne w czasie takiej komisji śledczej mogą się pojawić.
To Platforma ma się czego obawiać w kontekście tych słów. One są dość ciekawe, że tutaj może się coś jeszcze pojawić. Platforma może się zdziwić, nie wszystkie informacje zostały ujawnione.
Od czerwca 2014 roku, czyli ponad 8 lat, Platforma boi się ujawnienia treści rozmów Donalda Tuska z Janem Kulczykiem. Są kontrowersje, czy były to dwie rozmowy, czy trzy rozmowy, ale ponieważ odbywały się w takich miejscach, gdzie też funkcjonowały te podsłuchy, więc to by było bardzo smaczne, o czym premier dużego państwa rozmawia z dużym misiem biznesu. To się nigdy nie pojawiło, ale ten lęk przed tym, że skoro na tych pomniejszych taśmach są takie interesujące rzeczy, to co na poziomie premiera i tego rekina biznesu było mówione i oni mają pełną tego świadomość, tylko mają nadzieję, że tych taśm nie ma, że zostały zniszczone albo że ma je ktoś, kto nie ma interesu w tym, żeby je ujawnić.
Ale to dość naiwne podejście, bym powiedział.
Zdecydowanie naiwne, bo jeśli się coś takiego robi, no pretensje można mieć wyłącznie do siebie. Ponieważ tak, jeśli się urzędnik państwowy, a premier w szczególności, spotyka z kimś z biznesu, to powinien robić to w urzędzie Rady Ministrów, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, tam gdzie urzęduje. Po pierwsze, żeby było to kontrwywiadowczo zabezpieczone, żeby nikt tego nie nagrał, a poza tym, żeby nie było podejrzeń, że robi się jakieś szwindle. Jeśli się to robi na takim gruncie, gdzie nie wiadomo o co chodzi, to to już jest przyczynek do tego, żeby nie mieć absolutnie zaufania, że kryją się za tym czyste intencje. Urzędnik państwowy to nie jest ktoś, kto się z kumplami umawia na rozmowy, czy owszem, może sobie pograć w piłkę nożną, ale nie w sprawach, które są istotne dla państwa, dla finansów państwa, czy dla gospodarki. To jest absolutnie wykluczone, ponieważ oni się nagminnie spotykali. Przecież mamy te taśmy, na przykład rozmowa Sikorskiego z Kulczykiem, no to tylko czekać na nieszczęście, no po prostu, ale nie wolno stwarzać takich pretekstów. To jest w wielu krajach za samo przeprowadzenie takich rozmów na terenie neutralnym, nieobjętym ochroną kontrwywiadowczą, wylatuje się po prostu.
Dymisja ze stanowiska. Aczkolwiek tutaj w tej sprawie jeszcze pojawia się ten mocny wątek tej reklamówki, tej łapówki, o której rozmawialiśmy, syna Donalda Tuska, i Donald Tusk na tę całą sprawę odpowiada w ten sposób, mówiąc poniekąd, że to atak na niego i na jego rodzinę. Posłuchajmy.
Ja chciałem wam bardzo podziękować za słowa wsparcia, kiedy po raz kolejny zaatakowano moją rodzinę, mojego syna. To nie jest pierwszy raz w naszej historii. Chcę wam powiedzieć, to oczywiście boli. No, każdy, kto ma dzieci, wie dobrze, że to boli. Pierwszy do mnie zadzwonił mój syn i powiedział: tata, nie przejmuj się, nie damy się złamać, nie damy się zastraszyć. Nie myśl nawet przez chwilę, że to w jakikolwiek sposób zmienia determinację nas wszystkich.
Z jednej strony atak na rodzinę, z drugiej strony po prostu ujawnione informacje, poniekąd też w odpowiedzi na inicjatywę samego Donalda Tuska. No, nie bez przyczyny zaczęły pojawiać się komentarze mówiące o tym, że Donald Tusk no, strzelił sobie w stopę po prostu tą całą sytuacją, wykazał się pewnym, no nie wiem, pewną nonszalancją polityczną, brakiem politycznego doświadczenia.
Ale atak na rodzinę przez kogo? Przecież w pierwszym wypadku od artykułu w Gazecie Wyborczej Michał Tusk pojawia się jako strona różnych dziwnych rzeczy, pracująca raz w porcie państwowym, drugi raz na rzecz prywatnego, przepływ informacji między tym, która sama opowiada o jakichś dziwnych rzeczach. Co to znaczy, że wmontowano? No sam się wmontował. Kto wmontował? Tutaj przecież nie to świadek mówi o tym, że Donald Tusk sobie życzył, żeby ujawnić materiały, to zostały ujawnione. Przecież nikt nie twierdzi, nikt nie wypowiada tego explicite, proszę bardzo, przyszedł Michał Tusk. Są tylko cytaty ze świadków. Dlaczego to się ciągnie akurat za Platformą? No, to prowadzi do początku lat 90. i słynnych już wypowiedzi Pawła Piskorskiego, sekretarza generalnego kiedyś Kongresu Liberalno-Demokratycznego, ważnej figury Kongresu Liberalno-Demokratycznego, a potem Platformy Obywatelskiej, który wprost powiedział, że w siatkach, tego typu reklamówkach przyjmowano forsę od niemieckiej CDU. Kiedy, no, że Piskorski to może być niewiarygodny, no to zapytano Andrzeja Olechowskiego, który jest uważany za takiego statecznego polityka, na co Olechowski odpowiedział, że pieniądze mogły być, bo siatki wtedy krążyły dość nagminnie. Potem przyszedł Janusz Palikot, który miał różne porachunki z Platformą i też zaczął opowiadać, że to wszystko mogło funkcjonować. Więc jak się ma tę wiedzę, że to tak funkcjonuje, no to skojarzenia są oczywiste. A jeszcze, kiedy się pojawiły te informacje Piskorskiego, to Krzysztof Wyszkowski, znany działacz niepodległościowy i wolnych związków zawodowych, złożył doniesienie do prokuratury na przyjęcie pieniędzy od wywiadu niemieckiego, ponieważ Krzysztof Wyszkowski twierdził, że partie nie dają tak, chyba się posługując analogią do moskiewskiej pożyczki Millera, że to się odbywa przez tajne służby, żeby mieć więcej haków na tych, którzy biorą. To doniesienie Krzysztofa Wyszkowskiego nie miało żadnego skutku, ale przypominam o tym, że fakty są takie, że nikt tego nie wymyślał. To po prostu było skutkiem wyznań Pawła Piskorskiego potwierdzonych przez innych działaczy tamtych partii wtedy.
Po tej całej sytuacji zacząłem się gdzieś zastanawiać, na ile jest to moment trudny dla samej Platformy Obywatelskiej, dla Donalda Tuska, gdzieś też w kontekście obciążenia tą sytuacją. Na portalu wpolityce.pl można przeczytać pana artykuł i tam jest takie zdanie. Wielu ludziom ich partia będzie się kojarzyła z torbą z Biedronki wypełnioną forsą i Platforma Obywatelska nic na to nie poradzi. Z czego to wynika, panie redaktorze? Czy rzeczywiście jest tak, że ta sprawa przylgnie mocno do Platformy Obywatelskiej, do Donalda Tuska i jakie będzie miała po prostu polityczne konsekwencje?
Z wiedzy społecznej. Z wiedzy i doświadczenia, no bo skoro te informacje, plotki, wszystko jedno jak to nazwać, o tym, że te siaty były sposobem finansowania polityki, bo trzeba wspomnieć jeszcze o tym, nieżyjący już Wiktor Kubiak, taki biznesmen, który tam był menedżerem paru gwiazdek też jakby estrady, ale przede wszystkim był bogatym człowiekiem, któremu też zarzucano, że nielegalnie finansuje polską politykę i też chodziło o siaty. To też jest początek i połowa lat 90. Były śledztwa w tej sprawie, ponieważ były doniesienia o możliwości popełnienia przestępstwa, więc z jednej strony mamy te słowa Piskorskiego, z drugiej strony mamy tego Wiktora Kubiaka, więc no, nic się nie poradzi na to, że w świadomości społecznej jest przekonanie albo jakaś cząstkowa wiedza, że po pierwsze jak forsa lewa trafia, to akurat trafia do tych, a nie innych i że no, skąd się biorą te wypowiedzi, jeśli by nic nie było, no to by były procesy o zniesławienie, ale nic takiego nie było po prostu. Czy Piskorski został postawiony przed sądem, przed Donalda Tuska po tym, co powiedział? Nie został postawiony przed sądem.
Króciutko zapytam, jak ta sprawa według pana się zakończy?
Ona się nie zakończy tak jednoznacznie, bo w takich momentach jest trudno udowodnić różne rzeczy. To jest jeszcze bardziej skomplikowane. Załóżmy, że jakiś ważny polityk ma córkę Tak sobie załóżmy teoretycznie, która robi różne biznesy i ona uważa, że to wynika z tego, że jest taka świetna, natomiast wiele firm może uważać, że zlecając jej różne rzeczy i płacąc, pośrednio korumpuje tego polityka, którego ona jest córką.
Kupuję sobie pewne względy.
Niestety.
Tutaj musimy postawić kropkę. Pięknie dziękuję za naszą rozmowę. Stanisław Janecki, Tygodnik Sieci, był moim Państwa gościem.
Dziękuję.
Panie redaktorze, kłaniam się pięknie jeszcze raz. Dziękuję, a Państwa zachęcam oczywiście do pozostania z telewizją wpolsce.pl. Wracamy za chwilę. Tym razem sport zagości na naszej antenie.